українське слово Вітаю сердечно у черговому виданні Українського слова W mikrofonie Agnieszka Parfiniuk. Nasza program realizuje się za dzięki dotacji Ministra Wnętrznych Spraw i Administracji w ramach projektu Sojuszu Ukraińców Pidlasza. Pidlaski Archiw bije w ramkach Pidlaskiego Naukowego Instytutu, jakiej wykonuje rolę naukowo-doslidnego, nauczalnego i ostwitniego zakładu ukraińskiej gromadzkosti Pidlasza. To jeden z, z romackich archiwów, jaki zaraz czy słynno się za inicjatywą neuradowych organizacji. Dzisiaj w programie spotkamy się z dyrektorem Pidlaskiego Naukowego Instytutu, dr. Hrygoryjem Kuprianowiczem, jakiej detalnie rozkaże o metu i zasady funkcjonowania Pidlaskiego archiwu. Zapraszam już słuchać same na początku tego roku możemy oświadkować o wypietrlicia istnienia Pydlaskiego Archiwum. Idea tego archiwu taka, żeby stworzyć miejsce, gdzie można wszystko, co je jakoś dokumentację naszego minułego historii, naszego środowiska, historii Pydlasza. Dużo często bywaje tak, że ktoś ma w swoim prywatnym archiwum ciekawi dokumenty rodzinne dokumenty czy dokumenty powiązane z kulturnym życiem na przykład z początkami czy funkcjonowaniem ukraińskiego ruchu na Pidlarzsi, z różnych kulturnych zachodził. I wtedy się leży w domu, jedna osoba, co będzie jakoś rozumie rozumieć ich wartość, inna po prostu traktuje, jak coś, co było potrzebne, to teraz jest czymś zajmę. A tak na sprawie, ci te dokumenty, plakaty, ulotki, zaproszenia, knyżeczki, fotografii, to duże, cinne świadczenia naszej historii, naszego minułowego. I same z думкою i procesu, щоб це все не пропадало, 5 lat temu Pidlański archiw. w którym chcemy zbierać wszystko, w jakiej nie formie jest dokumentacją naszego minionego. Jest poświęceniu pro ukraińsku kulturę Pidlasia. Jest poświęceniem historii w najróżniejszych wymirach. I przez tych pięty lat udało się już zebrać w archiwii tysiąc tysiące różnych form archiwnych materiałów. To dokumenty, listy, plakaty, ulotki, zaproszenia, to fotografii, fotografie, slajdy. Filadelfijskie Archiwum ma też elektroniczny wymiar i mają specjalny dysk na komu, zbierają się na przykład wideo czy fonograficzne materiały. Na przykład przy tworzeniu czy Paredacz, zwyczajnie zapisuje się na bohatubiższe materiały niż potem wykorzystuje się w paredacz. I to jest można powiedzieć, źródło dla historii. Potem po na odnowie tych materiałów można będzie przez 10, 20, czy 50 czy 100 lat znaleźć prekrasne ćwiczenia pro naszą współczesność. Czasem bywa i takoż tak, że starsze ludzie umierają, a dzieci czy wnuki nie interesują się historii swojej rodziny, nie interesują się tym, czym zajmował się dzieci, babusia czy pradzieci i nie znają, co z tymi materiałami zrobić. Na żal czasem po prostu ich wykidają. I to jest strata dla naszej historii. I tutaj same proces, procesu, że dla kogoś będzie śmieci, a dla nas jest innym historycznym źródłem, z i tu ja chciałbym zwrócić z wielkim zakręką do wszystkich, jeśli macie u siebie jakieś materiały, jakie możecie nawet dla was zdawać się niedużo wartościśmy, niepotrzebnymi, nie wygadajcie tego. Przekażcie do Biblieskiego archiwum. Jeśli materiały, sprawdźcie materiały mają wartości, to może i budę wyknuty, ale może to te materiały, jakie dla historyków dla дослідników będą mały wyukowartość. Także nie wygadajcie tych starych ulotek, plakatów a tym większe rodzinnych dokumenty z przed 20 ty, 30 ty, 50 czy 100 rokiem tylko przekładaj je do Piłszyńskiego Archiwum. My ich tutaj opracujemy, mów, i zbierzemy dla cięgo, żeby w pokolenia mogły z nimi osznejomy być. W rzeczywistości w Archiwum jest kilka osobowych fundii, to, to części archiwu, gdzie zbierają się materiały przekazani konkretnej osobie, jaki stanowiać pewną ciężość i to także swój rodziny pamiątyn dla tych ludzi. Ludyna przedeje materiały do archiwum, i w archiwum zbryga e, taki archiwny pamięć dla tej ludyny. Ci materiały, jaki ona w swoim życiu zebrała, jaki gdzieś się się w, w jej rękach, czy, czy w rezultacie tego, że ona sama coś robiła, była aktywną i naturalnym sposobem stworzyła taki jej prywatny czy rodzinny archiwum. Czy otrzymała C widko ale C spacer na tej ludyny. I same w taki sposób, że teraz w Pitańskim Archiwum, mają takie osobowe fundy kilku osób, przeważnie są osoby zaangażowane w nasze działanie, w nasze życie, jakie przedały dla archiwum swoje materiały, ale jest także takie osobowe fundy. Na przykład stało się tak, że ktoś Pomer, rodzina nie znała, co zrobione z tymi materiałami, i za czymś pośrednictwem przedała je dla Pitańskiego Archiwum i pamięć przeciw ludynu, jako i dokumenty mogły z swoje z istnienia w śmietniku czy w peci, one zberegły się i one są w naszym archiwum i będą także o przeciw ludynu, jaka w swoim życiu robiła coś ważnego czynnego a czasem niedocinego nawet tym najmniejszym ale dla nas dla także dla najbliższych pokoleń będzie to ciekawe świadczenia naszej epochy. саду дусінні, майстри білі, схилили голови в журбі, в моєму серці гаснуть сили, чужою стала ти мені, в моєму серці гаснуть сили, чужою стала ти мені, тобі ти мені Весною, як сади цвіли, ти про кохання ще й не знала, ви тихо, сестра, ми жили, ти про кохання ще й не знала. Ви, тихо, сестра, ми жили, як ти садила, айстрибів. То я поміг тобі болить. З тих пір я мрію, про кохання, з тих пір душа моя болить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. Проходив мимо двору, то задивився на твій стан. стояв я довго під вербою, поки вечірній спав туман, стояв я довго під вербою, поки вечірній спав туман. Коли умру я від кохання, то поховайте серед, трав. а ти зірвавши, айстру білу згадаєш, хто тебе кохав, а ти зірвавши айстру білу Згадаєш, хто тебе кохав, Садусі. Warto wskazać że do archiwum Potepa rizni różne materiały. Najbliższą zbiórką jest fond Bogdana Martyniuka, likara z Warszawy, który sam był rodą z Wołyni. W 80., w 80. i 90. latach, oczołowywał komisję ochrony pamiątk torchowno-umystictwa przy Polskim Towarzystwie Ochrony Pamiątek i wydegrał ważną rolę dla budowania świadomości wartości cyrkonno-umystictwa. Sama komisja była także organizatorem konkursów, konkursiu, konkursów dla dzieci i młodzieży. I po śmierci Bogdana Martynka w 2018 roku jego druzi większość jego archiwum przydali same do podlaskiego archiwum gdzie ona nas zbierajcie, gdzie ona poradkuje się i co już jest tysiące różnych dokumentów, fotografii, slajdów, jaki mają wykucinisowski, który pokazuje stan rzemiosła kołowego w różnych regionach Polski w przeciągu ostatnich kilkadziesiąt lat. Jest także w archiwi ciekawi dokumenty nawet z 17 czy 18-go stulecia, wże na siódminy dzień. Oczywiście, czas zjawiają się nowe dokumenty. starają się, żeby w archiwis zbierać także dokumentację potocznych pod to, to afisji, zaproszenia, ulotki, przeciw jaki zaraz odbywać, żeby dokumentować także nasze społeczności życia. Komuś może zdawać się, no ale po co, toż w internecie. No tak, ale kogoś w internecie może propasty a w naszym archiwum to dziś jest I wielki zakup do wszystkich pro opowiadania dla Piedlańskiego Archiwum i starych dokumentów. jak już zobaczycie w swoim rodzinnym archiwum dokumenty, jaki nie też, że one były za spodziewane, czy czujecie proces, o jakaś starsza ludna wmerła i ziemia nie znaje, co zrobić z archiwum tej ludyny z dokumentem, jaki po niej zaproponuj te zaproponujcie do Piedlańskiego Archiwum. To będzie wzbogaczenie naszej spadszczyny. Tak samo wielkie prochania do wszystkich, kto zajmuje się organizacją Kulturnych zachodził, jaki sprzyjał zbierzeniu i rozwytkowi naszej kultury. Prochania, o pamiętaj ty proces, że od informiennyk afişi, zaproszenia, ulotki, przepadaj do pidlaskiego archiwu. To będzie taka dokumentacja waszej pracy za 10, czy 15, czy 20 lat? Możliwo, u was ci materiały nie zbierzeć, a w pidlaskim archiwie budujeć i takoż majburtni dostalińcy buduć mogły dostalić, to, waty cesz, w naszych czasach meta archiwum taka, żeby z jednego boku zbierać materiały, zbrygata je i porządkować nadwatymi odpowiednią opiku, ale z drugiej strony chce robić jazmetoi czegoś, żeby czy ludzie po prostu nie mogły tym korzystać. Oczywiście jednym ograniczeniem jest też, że te materiały trzeba wcześniej w to to możliwość korzystać jest z tych materiałów, jakie już w porządkowani, jeszcze wymagaje czasu i dużo pracy. Także zapraszamy wszystkich z odnogo boku do zbahaczowania pidlaśkiego archiwu, żeby to, komuś może zaopatrzyć się w do tego archiwum, bo to nie a inni materiały. Z innych strony, zapraszamy korzystania z tym, żeby w Piedlańskim archiwi zibrano i uporządkowano. Warto podkreślić też, że Piedlański Archiwum może funkcjonować za dzięki projektom, jaki trwają od 2020 roku, a finansuje się Ministerstwem Wnóstwem Spraw i Administracji. Go oh, go say Талії інформації про Підласький архів знайдете на інтернет-сторінці Підласького наукового інституту. Осідок архіву знаходиться у Більську Підлаському при вулиці Криничній, 14. Підласький архів відкритий для користувачів та осіб, які передають матеріали у п'ятницю з 10 по 12 годину за винятком державних та церковних свят. Тим часом наша зустріч наближується до кінця. Ukraińskie słowo realizowane jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji ministra spraw wewnętrznych i administracji. Dziękuję serdecznie za spilno prowadzony czas. Але ви передачу українською мовою українське слово.